Użyczyliśmy szpitalom aparaturę badawczą z zasobów Pracowni Inżynierii Biomedycznej Politechniki Śląskiej, która to aparatura z powodu ograniczenia pracy uczelni w związku z pandemią obecnie nie jest używana. Nasze kamery termowizyjne w obudowach przemysłowych zostały już zabudowane w dwóch gliwickich szpitalach i używane będą do prowadzenia przesiewowego badania temperatury wszystkich osób wchodzących do placówek opieki zdrowotnej. Czas badania jednej osoby nie przekroczy kilkudziesięciu sekund. Zaproponowane rozwiązanie skierowane jest obecnie do placówek opieki zdrowotnej. Przesiewowe badanie obejmie zarówno pacjentów, jak i pracowników szpitali. Mamy nadzieję, że działanie takie pozwoli zmniejszyć ryzyko pojawienia się tam osoby zarażonej wirusem SARS-CoV dwa i przyczyni się do zabezpieczenia przed zarażeniem zarówno pacjentów, jak i personelu. Jednym z najczęstszych objawów zakażenia koronawirusem jest gorączka. Kamery termowizyjne umożliwiają szybki i bezkontaktowy pomiar temperatury skóry głowy. Dzięki temu możliwe jest prowadzenie na szeroką skalę procedur screeningowych w celu zidentyfikowania osób z podejrzeniem gorączki. Osoby te będą następnie przebadane klinicznie potwierdzonymi metodami pomiaru temperatury ciała. Zaproponowaliśmy, aby termowizyjny monitoring osób wchodzących był wykonywany przez personel medyczny lub pomocniczy pracujący w pomieszczeniu odizolowanym od miejsca przebywania osoby badanej. Na monitorze komputera wyświetlane są termogramy, a oprogramowanie kamery automatycznie wykrywa i oznacza obszary o podwyższonej temperaturze. Ułatwi to obsłudze zidentyfikowanie osób, które należy skierować na badanie fizykalne potwierdzające objawy gorączki.